Ponieważ zbliża się czwartek, a więc weekend z Panoramą Leszczyńską, zapraszam do lektury najnowszego wydania naszego tygodnika. Od początku piłkarskiego Euro 2012 przeznaczamy specjalną stronę Panoramy na publikacje poświęcone tej imprezie. W bieżącym wydaniu piszemy o leszczyńskim akcencie mistrzostw. Otóż na Stadionie Narodowym w Warszawie przed meczem Czechy-Portugalia wystąpili młodzi piłkarze z Leszna i Rawicza. Byli to uczestnicy olimpiad specjalnych, a ich mecz stanowił swoistą nagrodę za udział w finale ogólnopolskim imprezy. Niestety mało kto oglądał ten mecz. Wszystko z powodu bałaganu organizacyjnego. Nawet dziennikarzy nie poinformowano o właściwej godzinie rozpoczęcia zmagań młodych piłkarzy. O skandalicznych działaniach organizatorów piszemy na stronach sportowych dzisiejszego wydania tygodnika Panorama Leszczyńska. W Panoramie również wiele innych ciekawych tekstów. Jeszcze raz zachęcam do lektury naszego tygodnika.